Dzień dobry. Jak czytam dzisiejszą Ewangelię, to, to takie mam wrażenie, jakbym czytał współczesnego Twittera. Sytuacja jest prosta. Znaczy Jezus naucza w synagodze, czyli głosi słowo, dzieli się swoim doświadczeniem, dzieli się tym wszystkim, jak przeżywa Pana Boga, jak rozumie słowo. Ludzie go słuchają, nie tylko dlatego, że fajnie gada, ale dlatego też, że i chyba przede wszystkim robi ludziom dobrze, to znaczy uzdrawia chorych, sprawia, że jakość życia ludzi i to wielu ludzi wzrasta, więc przychodzą do Niego, są spragnieni słowa. Ludzie bardzo są spragnieni słowa i nadziei, On im ją daje. Co widzimy bardzo często w takim kontraście, że ci, którzy powinni to słowo dawać, czyli uczeni w piśmie, ci różni przełożeni synagogi i tak dalej, bardzo często tego słowa nie dają. Tej nadziei nie dają. Dają tylko właśnie słowo, jakieś gadanie, jakąś taką religijną papkę. I więc Jezus robi to, robi dobro. Nic w tym złego. Do tego mamy taką dzisiaj sytuację, że przychodzi tam, czy jest tam kobieta, która, słuchajcie, osiemnaście lat, osiemnaście lat jest pochylona i nie może się wyprostować. Wiemy, co to znaczy ból pleców, co to znaczy ból kręgosłupa. Bardzo szybko chcemy się go pozbyć. osiemnaście lat w tamtych warunkach to było prawie całe życie. To było bardzo długo, bardzo dużo i ta kobieta jest jednym wielkim cierpieniem. Kiedy Jezus ją widzi, to po prostu przywołuje ją i mówi od razu, nawet się jej nie pyta, czy wierzy, czy nie, tylko mówi, jesteś wolna od tego. I ją uzdrawia. I wydawałoby się, że to nic innego jak powód do tego, żeby zrobić super torta i w wiosce zrobić po prostu wielką imprezę, bo kobieta, która przez osiemnaście lat cierpiała, <coughs> zostaje uzdrowiona. A co tam się dzieje? Przełożony synagogi, urzędnik religijny wygłasza najgłupszą mowę, jaką można wygłosić. Znaczy macie sześć dni, żeby się leczyć, a siódmego dnia macie być y, ludźmi, którzy nic nie robią, tylko uwielbiają Pana Boga. I tu się rodzi w ogóle pytanie, co to znaczy uwielbić Boga? Co to znaczy y, czcić Pana Boga? Czy czczenie Pana Boga to jest czynność religijna, że my odprawimy jakieś rytuały, przyjdziemy do kościoła, odprawimy mszę, nie wiem, odmówimy modlitwy stosowne, jak to się ładnie w kościele mówi? Czy uwielbić Boga to znaczy zrobić to wszystko, ale przede wszystkim po to, żeby mieć siłę i otwarte oczy do tego, co jest biedą człowieka.
I co? I dlaczego powiedziałem o tym Twitterze? Dlatego, że ta Ewangelia kończy się takimi słowami. Posłuchajcie. Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez niego. Tak jest na Twitterze. To znaczy, że <laughs> jak ktoś komuś dowali, zaora, jak to się dzisiaj ładnie mówi, no to się wszyscy cieszą, jego poplecznicy. Ten tłum wydawałoby się, że jest czymś fajnym, to znaczy, że no, biją brawo, bo zobaczyli cud, ale wiemy dobrze, że ten tłum, kiedy przyjdzie co do czego, to nie pójdzie za Jezusem. Nie chcę powiedzieć, że oni krzyczeli tam na krzyż. Być może nie, być może to nie są ci sami ludzie, ale nie ma ich później, kiedy Jezusa trzeba obronić. I zanim ja czy ty postawimy się w tej sytuacji, w której jest Jezus, że jesteśmy, nie wiem, uciskani, prześladowani, bo robimy dobro, a ktoś nas krytykuje, może warto zobaczyć najpierw właśnie drugą stronę. Może to ja jestem tym, który jest przełożonym synagogi, który widzi dobro i zaczyna je krytykować, tylko dlatego tak naprawdę, że sam tego dobra nie robi. Bo robi je ktoś, kto wywala mi do góry nogami całe moje myślenie. I tu naprawdę warto wyjść z takich schematów, że ja jestem religijny, tamci nie, albo ja jestem niereligijny, a tamci są religijni, że ja jestem ateistą, albo jestem wierzącym i teraz mnie tak... Nie, spróbujmy zobaczyć, że bardzo często wchodzimy w te podziały, bo one są dla nas wygodne, bo one nam ustawiają ludzi, ale może warto zobaczyć, że przez tych ludzi, których ustawiam tam po drugiej stronie barykady, mówi do mnie Pan Bóg, albo mówi do mnie, nie wiem, dobro, które mam zrobić. To jest problem człowieka, nie tylko współczesnego, że my bardzo lubimy te, te podziały, które nam ustawiają ludzi i nas wobec nich. Tymczasem warto zobaczyć, że przecież w tej Ewangelii nie ma jakichś dwóch obozów, ateistów i wierzących. To są wszyscy ludzie, którzy są, to są ludzie, którzy są wszyscy w synagodze, wszyscy są wierzący, wszyscy tam przyszli się modlić i nagle między nimi dochodzi do starcia. I tak samo może być z drugiej strony, że będziemy się kłócić między sobą, a tak naprawdę nie mamy na myśli żadnych wartości, tylko wa- swoją zwykłą pychę i egoizm. Więc może warto zobaczyć, że bardzo często zasłaniamy się prawem i nie tylko w religii, ale też poza religią, że bardzo często tak naprawdę nie chodzi wcale o Boga, o jakieś wartości, o dobro i tak dalej, ale chodzi o zwykły rechot z drugiego człowieka, wyśmianie drugiego człowieka tylko po to, żeby znaleźć jeszcze parę poklasków wobec, wśród innych ludzi. Zobaczmy, ta Ewangelia po prostu mówi o naszych intencjach, o tych bardzo ukrytych intencjach, o tym, co tak naprawdę nami kieruje. Co z tego, że Wracając do Twittera, komuś, ja mówię też do siebie, żeby to było jasne, bo wiem, że za chwilę mi ktoś napisze w komentarzu, a teraz wracamy na Twittera, bo tam jesteś uszczypliwy. No jestem i, i też mówię zawsze do siebie, ale zobaczcie, że jakby chodzi o to, że co z tego, że ja komuś wytyknę jego, jego dwulicowość, jego populizm, jego błędy, skoro sam tak naprawdę robię to samo. I to jest problem jakiś, którego ja nie wiem, jak rozwiązać, bo z jednej strony, kiedy człowiek to odkrywa, to najlepiej byłoby zamilknąć i gdzieś się schować. Schować nie w tym sensie, że przed złym światem, ale jakby no, nie chcę w tym uczestniczyć, nie chcę w tym brać udziału. A z drugiej strony jest pytanie, gdzie jest granica, żeby milczeć? Nie wiem, ja, ja, ja nie mam rozwiązania. Już parę razy próbowałem sobie odpowiedzieć na to pytanie i zawsze moje odpowiedzi się po prostu sypią. Więc y, myślę, że warto zobaczyć w tej Ewangelii, że ona odkrywa naszą dwulicowość, odkrywa nasze y, takie podstępne myślenie, że tak naprawdę bardzo często w naszych walkach różnych, ideologicznych, religijnych wcale nie chodzi o jakąś dob- o jakieś dobro, o jakąś prawdę, tylko chodzi tylko i wyłącznie, żeby stanęło na moim, żebym ja, chociaż w głupi sposób, ale właśnie wypłynął, żebym był kimś, kto jest podziwiany. Być może ten przełożony synagogi przeliczył się, po prostu wcale tam nie walczył o chwałę Bożą, tylko myślał, że ma wśród tych ludzi wielu zwolenników i, i chciał może upokorzyć Jezusa z zazdrości, nie wiem, z jakiejś przyczyny. No wyszło jak wyszło, nie wyszło mu po prostu. Ale myślę, że ta Ewangelia jest bardzo cenna w odkrywaniu naszych prawdziwych motywacji. To co? Do widzenia. Trzymajcie się.